No kochani, końcówka lipca. Już w naszych ogrodach jest bardzo dużo warzyw, z których możemy robić przetwory. Ostatni mój filmik był, jak robię leczo do słoików na zimę. Kompot robiłam też taki całkiem inny. A dzisiaj postanowiłam zerwać cukinię i zrobić dżem z cukinii z galaretką. Moja cukinia, jak widzicie, jest całkiem spora. Sadzę właśnie tą zieloną, bo ona, żeby jaka była duża, ona po prostu ma cały czas miękką tą skórkę. Małe pestki póki co, ale słuchajcie, obrałam ją, bo nagrywam telefonem, źle mi tak jedną ręką. Obrałam ją ze skórki, wyczyściłam gniazda nasienne i ją będę tarła teraz na tarce o grubych oczkach, po czym ją będę smażyła w jakimś rondelku. Ja sobie podzielę tą cukinię, którą zetrę, usmażę na dwa różne smaki. Będę robiła dżem z galaretką truskawkową, a drugi będę robiła z galaretką agrestową. I zobaczymy, który smak lepiej będzie pasował do cukinii. Przyznam się, że pierwszy raz robię ten dżem. Zawsze robię z cukinii albo ketchup, albo robię buraki ćwikłowe z cukinią. Przepisy na pewno będą. Przynajmniej taką mam nadzieję, że nic nie będzie stało na przeszkodzie, żeby nagrywać filmiki i że będziecie chcieć je oglądać. Także jeżeli jesteś nowy na tym kanale, subskrybuj. Przepis napisany będzie na samym końcu. Także zapraszam do obejrzenia całego filmiku. A ja idę po maszynkę z grubym oczkiem i trę resztę cukinii. Nasza cukinia już jest starta na tarce, na maszynce. Słuchajcie, podzieliłyśmy na dwie części. Jedna będzie truskawkowa, druga będzie agrestowa. Jedna już jest nastawiona szybciej. Teraz musimy ją smażyć, żeby po prostu odparowała ten nadmiar wody, bo będzie za rzadka. Mimo to, że damy do niej galaretkę, ale my chcemy mieć taką gęstszą. Także chwilkę ją smażymy i widzimy się za chwileczkę.
Smażę tak około czterdzieści minut, żeby jak najwięcej odparowała ta woda. To już od Was zależy, jaką chcecie mieć konsystencję, ale raczej nie chcę, żeby mi spływał z kanapki lub z naleśników. Robię już taki gęstszy. Tylko kochani, ja mam taki specjalny, piękny, wielki przyrząd i cały czas mieszam, żeby nam się ta cukinia nie przepaliła, zwłaszcza gdy już traci ten nadmiar wody. Jedną część już zdjęłam z ognia, będę dawała do niej cukier, jedną całą cytrynę wydusiłam, więc wlewam sok z jednej cytryny i wsypuję galaretki pierwsze truskawkowe, a do drugiej części będziemy robili inny smak. I kochani, mieszam to, aż się całkowicie galaretka rozpuści. Zdjęłam z ognia, ponieważ yy, w przygotowaniu będzie mi się robiła tylko niepotrzebna piana, będzie mi się to przypalało, bo jak wiemy, cukier będzie nam się przypalał, galaretka tak samo. A tak spokojnie rozmieszam, spróbuję, czy jeszcze tutaj coś mi więcej trzeba. Wymieszam, przeleję do słoiczków i wtedy zabieram się za następną część. Te same produkty lądują w drugim, drugiej części dżemu, czyli tak samo cukier, sok z jednej cytryny. Tylko zwracajcie uwagę, żeby Wam czasami tutaj pestki nie powpadały. Tak samo jak czyścicie cukinię, również te pestki próbujcie jak najbardziej odkroić. Po co Wam pestki w dżemie? Jeżeli chcecie mieć y, jakieś tam kawałki, to nie trzyjcie na tarce, tylko po prostu pokrójcie w kostkę i będziecie mieć większą część, y, tak jak na przykład do placka czy do czegoś, ale ja na pierwszy raz spróbuję właśnie takie bardziej papkowate, jak dla malutkich dzidziusiów. Będziemy sobie smarować kanapeczki, naleśniczki. Zobaczymy. Tak samo mieszam ładnie. Powstaje szrek.
Słoiki mam już ładnie wyparzone. Mam i większe, i mniejsze. W zależności do czego będziemy otwierały, to wtedy otworzę taki słoik. Nie ukrywam, połowę już mi zjedli. Julcia jest zachwycona dżemem truskawkowym. Powiem Wam, że naprawdę truskawki, truskawkowy, tylko że ja mam y, większą ilość cukinii i dałam dwie galaretki i do tego, i do tego, ale naprawdę smak jest obłędny. W życiu, gdyby mi ktoś dał, naprawdę robię to pierwszy raz, gdyby mi ktoś to dał i powiedział, słuchaj, to jest dżem z cukinii, nie uwierzyłabym mu. Jest po prostu mniamniuśny. Zakładamy nasze tajemnicze. Nalewamy do słoików. Słuchajcie, kochani, jeżeli chcecie mieć pewność, żeby Wam się nie zepsuły te słoiczki z cukinią, zapasteryzujcie sobie jeszcze przez dziesięć minut, tak delikatnie, żeby Wam nie postrzelały słoiki, bo naprawdę aż grzech, żebyście mieli to wyrzucić. Chcę Wam się jeszcze pochwalić w tamtym roku, bo narobiłam naprawdę dużo. Robiłam musztardę również z cukinii. Uznaliśmy, że jest o niebo lepsza w tym roku, bo już jest tak wyklarowana, wystana, jest lepsza niż w sklepie, naprawdę. Próbujcie, jeżeli nie boicie się smaków, próbować różnych przepisów. Z cukinii jest naprawdę bardzo dużo przepisów. A co macie swoje, to wiecie przynajmniej co jecie. Ale cukiniowy, cukiniowa musztarda jest naprawdę bardzo pyszna. Dałam w jednym słoiczku tak na chwileczkę do lodówki, żeby zobaczyć, czy nie trzeba mi trzeciej galaretki, czy wystarczy ta, te dwie, co dałam. Julcia mi pomoże otworzyć słoiczek. Otwórz mi słoiczek. I pokażemy naszym widzom, jaka wyszła konsystencja. Ale to naprawdę tylko na chwileczkę było. Zaczęło wiązać nam galaretkę. Ale zobaczcie. Dżem na kanapkę, czy to naleśniki. Ja nie mam czasu teraz piec naleśników, bo kończę nasze dżemy, ale zobaczcie, jest naprawdę wystarczająca ilość, przynajmniej jak dla mnie, galaretki. Jeżeli ktoś chce gęstszą, no to możecie sobie dodać coś, co jeszcze Wam zwiąże bardziej, ale jak dla mnie jest znakomita i w smaku, i w konsystencji. Także polecam jak najbardziej ten przepis.
Nasz dżem z cukinii już jest zakończony, pozakładany do słoiczków, pozakręcany. Mimo to, że nam wieczko wciągło, ale jeszcze idziemy pasteryzować tak około dziesięć minut, żeby mieć pewność, że przetrwa nam to w zimie. Chociaż raczej wątpię w to, że to do zimy dostoi. Czuję, że myszy takie na dwóch łapkach będą mi to wynosić z piwnicy. Także subskrybuj mój kanał, lajkuj, komentuj i widzimy się w następnym filmiku.
Pa!